Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Mariusz Maniek-Dziarmaga i zapraszam do wspólnego obejrzenia i przeanalizowania gameplay trailera, tym razem z Mortal Kombat 1. NRS Studio pokazuje nam kolejną postać z DLC, a jest to oczywiście Quan Chi i towarzysząca mu u jego boku w roli cameo Chameleon. Nie przedłużając, zapraszam na trailer. Jest i Quan Chi, którego nie mogliśmy zobaczyć oczywiście w MK11, ponieważ historycznie został on zabity przez Hanzo Hasashiego
Put your demons at my command, and we'll talk.
Do you think my hand that weak, Bihan?
w Mortal Kombat 10. O, macki, okej. Macki z zaświatów. Jest i Chameleon.
Fight.
No i zobaczmy. O, portalowe ręce i nogi. Okej, jest też oczywiście Stomp z MK10. Niewrażliwość na pociski. I Chameleon ma
Anyone who draws power from the Netherrealm.
Jade i Milenę, jeśli chodzi o ciosy.
Is destined to be a god among men.
Tak, to kolejny cios Mileny. Są czaszki. Jest i Kitana, dobra. Blok, rzuci go w Jade.
I had hoped our alliance would be more deadly.
<laughs> Our alliance will be more deadly.
All in good time, Shang Tsung.
Okej. <laughs> Portalowa noga i maska. Uuu, macka do juggla. Okej. O, szkielety latają. <laughs> Klateczka. O, jakieś wzmocnione czaszki. Czaszka z portalu do portalu. Okej. Znalazłem rzut od Kitany. Ciekawe. O Jezu. No dobra, dawaj. Przebite kolana. Rzut czaszkami do portalu. O, ależ to musiało boleć. Ała.
Finish him.
I jakiego fatala? W tej części zostaje. Co to jest? To są okna? <laughs> Ależ fatality.
Fatality. Quan Chi wins.
No pięknie, pięknie to wygląda. Co prawda na tym obrazku Quan Chi wygląda trochę na zdenerwowanego.
Flawless victory.
You wish to fight me?
Uuu.
Not fight. Beat senseless.
Pokazanie Peacemakera. No dobra, to też o czymś musi świadczyć. No ciekawie, ciekawie się zapowiada ten trailer. Zobaczmy go ogólnie jeszcze raz, ale troszeczkę w zwolnionym tempie.
Put your demons at my command, and we'll talk.
Do you think my hand That weak Bi-Han.
Dobra, zmniejszyliśmy prędkość, będziemy oczywiście przewijać do ciosów. Zobaczmy, co tutaj się zadziało. O! Combo starter z Lowa. I tu wchodzi Kamelion jako Mileena. I Stomp, ok. I teraz Kamelion wchodzi jako Jade i daje niewrażliwość na pociski. Co oczywiście widać, jest i portalowa noga. Rzut shurikenem od Jade. Ciekawe, w jaki sposób można będzie kontrolować Kamelion, zachowania Kamelion, bo to może być bardzo ciekawe, albo bardzo tricky, mówiąc szczerze. Zobaczmy teraz tu. Kolejne zagranie od Mileny. Macka do przedłużenia kombosa. Standardowa czaszka. Rzut wachlarzem od Kitany tym razem. Czaszka z powietrza, czyli to samo, co było w MK10. No i rzucik z użyciem kija od Jade. Ok. No i tu.
I had hoped our alliance would be more.
Tu zrobimy pauzę.
I
Tu zrobimy pauzę, bo chcę to w normalnej prędkości puścić.
had hoped our alliance would be more deadly.
<laughs> All in good time, Shang Tsung.
Ok. To wydaje mi się, że jest nawiązanie do Mortal Kombat Deadly Alliance, gdzie po raz pierwszy tak naprawdę Quan Chi u boku Shang Tsunga byli tymi złymi, tymi protagonistami. I tutaj Shang Tsung poniekąd trochę chyba właśnie nawiązuje do tego, że ich sojusz tak naprawdę rozpoczął się w Mortal Kombat Deadly Alliance, kiedy to właśnie pierwszy raz w historii Mortal Kombat można było grać Quan Chi tak naprawdę, bo Quan Chi wystąpił co prawda wcześniej w roli subbossa, ale w Deadly Alliance już był grywalny. Także no ciekawe nawiązanie. Zobaczmy, co tam się dzieje dalej. Portalowa noga. Wzmocniona macka, żeby odbić od ziemi. I szkielet, <laughs> proszę bardzo. To ciekawe, tu jest klatka, w którą daje się złapać Shang Tsung. Kolejne jakieś wzmocnienie, trzy czaszki naraz. Kolejna wersja czaszki, która przebija wszystkie projectile i jeszcze daje teleport. Czaszka do kolejnego teleporta i dół 2 przy pomocy szkieletu. Okej, why not? Do tego jeszcze rzut w przód, tym razem od Kitany.
Macka. Poza czaszka podłogę plus jeszcze Kitana. No i tutaj standardowo Fatal Blow. Fatal Blowa możemy sobie teraz puścić w normalnym speedzie. Ciekaw jestem, czy Chameleon zmienia się w zależności od sytuacji, czy faktycznie ten Fatal Blow z jej udziałem jest cały czas taki sam.
Finish him.
To będzie pytanie, na które trzeba będzie sobie znaleźć odpowiedź, jak tylko się Quan Chi i Chameleon pojawią. No, Fatality jest obłędne, jak dla mnie.
Fatality.
Obłędne jest to Fatality.
Quan Chi wins.
No i teraz, jeśli chodzi o Quana Chi, to będzie można go już mieć w posiadaniu 14 grudnia, natomiast Chameleon jako cameo dołączy dopiero w styczniu.
Flawless victory.
No powiem szczerze, nie spodziewałem się takiego wejścia Quana Chi. Mi się osobiście bardzo podoba, więc możecie liczyć na to, że jak tylko Quan Chi wejdzie do Mortal Kombat 1, to na pewno go od góry do dołu przeskanuję, zobaczę, co się da nim wyciągnąć i z jakim cameo najlepszy będzie damage i tak dalej, i tak dalej. Także szykujcie się już na 14-15 grudnia, że na pewno taki materiał się pojawi. A wy co myślicie o powrocie Quana Chi do serii Mortal Kombat i o tym, co on aktualnie potrafi? No i co oczywiście aktualnie potrafi też Chameleon, bo wygląda na to, że będzie dosyć koksiarskim cameo, chyba że robi to randomowo, to może być bardzo różnie. To by było na tyle z mojej strony. Kłaniam się nisko, zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć.